Witajcie, z tej strony TheMatix, a tu już jest kolejny odcinek z naszej serii Minecraft jest piękny. W dzisiejszym odcinku nie będzie jeszcze zamku, ale będzie również równie duży projekt. Ja szykuję się na jakieś trzy cztery godzinki kopania. Tutaj wybudowałem już takiego slime bola z wełny. Nie był aż taki trudny. I teraz będziecie widzieć bardzo dużo timelapsów, ale to będzie jakieś dwie ósme całego projektu, a resztę sobie dokończę sam i spotkamy się już po timelapsie, więc ja nie przedłużam tego odcinka i yo!
Open my hand to the sea. Take one step back, I'm closer. Rising tide escapes my feet. Still holding back while I'm closer. Open my hand to the sea. Shake it off as I walk closer. And I flood myself with ideas.
From the ocean they come. Quickly turn to right, the thoughts flow. Take it from me, I'll be fine. Open my hand to the sea. Let go, relax, step closer. Allow the waves to meet your feet. Stop holding back, look towards her. Open my hand to the sea. Sleep it off as I walk closer. And I flood myself with ideas. From the ocean they come. Quickly turn to right, the thoughts flow. Take it from me, I'll be fine.
Witajcie, z tej strony TheMatix, a ja już te jestem po wykopaniu i wykonaniu naszego projektu na ten odcinek, a będzie to pomieszczenie, w którym będą znajdować się slajmy. I tak oto ten slime ball oznacza właśnie te slajmy. Mówiłem o tym w tam poprzednim odcinku, że raczej zbuduję to zamiast tamtego zamku, ten oto projekt. I na początku miało być tutaj wejście, ale jest gdzie indziej, ponieważ zrobiłem wejście schodkami na dół do tego pomieszczenia. Jest ono wymiarów ponad trzydzieści dwa na trzydzieści dwa i wysokość szesnaście kratek, więc jest bardzo duże. I schodzimy na dół. Tutaj dałem redstone lampy, gdzieniegdzie, wszystko jest wypełnione stone'em. Schodki z kamiennych cegieł, szara wełna, takie paseczki fajnie wyglądają.
I schodzimy na dół. Tutaj takie pomieszczenie. Może kiedyś zagospodaruję coś w tym stylu. I schodzimy na dół. Jest to naprawdę bardzo nisko. Gram sobie teraz na normal, bo myślę, że mi się zespałnią. Nie wiem, czy trzeba grać na jakimś innym, e, innym poziomie trudności niż Peaceful, żeby się zespawnowały. <clears throat> Ale chyba tak, ale nie jestem tego pewien. No i już widzieliście, weszłem, tada, taka oto wielka, taki oto wielki kwadrat z takim tutaj balkonikiem, ale to nie miało służyć jako balkon, ponieważ będę chciał kiedyś jeszcze wykopać taką kopułę, jaką miał Rox M B Play w swojej serii M E A, ale to jeszcze nie w tym sezonie i nie w najbliższych odcinkach. To zajęło mi jakieś dwie godzinki, nie będę mówił, że dużo, ale naprawdę bardzo pomogło mi w tym T N T, bo rozsadzało bardzo dużo rzeczy. Mam też znowu innego skina, ale tam nie będę o tym mówił. I tak wszystko jest porozświetlanie glowstone'em. Tam na początku, gdzie jest ten wielki slime ball, miało być wejście i tu jest właśnie ten szyb w dół. Tak się tutaj oto wbiłem. I tutaj widzicie, że mam cztery bloki emeraldu, osiem już wykopanych. A tutaj mam kilo z szczęściem dwójką. I zobaczymy, jak nam pójdzie. A, proszę Państwa, z czterech bloków się posypało i mamy siedemnaście, nie? Więc bardzo fajnie emeraldów. Będzie można sobie, e, z villagerami handlować. Jeden slime ball mi się tu, jeden slime mi się tutaj zespałnił, zabiłem go i wy... najpierw go mieczem tam waliłem i wypadła mi tylko jedna ta kula szlamu. Ale właśnie tutaj czekam na jakieś slimy. Nie wiem, czy w tym odcinku się załapię na jakieś slimy. Jak jakiś się pokażę, to dogram, albo w następnym odcinku pokażę, bo na pewno jak się coś się zespałni, to wam pokażę. Levelów potraciłem troszkę na właśnie kilofy i łopaty, ale idziemy sobie teraz tutaj takim wejściem do góry, na taki ten balkonik. I proszę Państwa, tutaj skrzynia kobla i jeszcze szesnaście T N T, trzy obsydianów sobie weźmy, bo mam gdzie indziej. dwadzieścia jeden diamentów wykopany kilofem w szczęście dwa. Tutaj znowu kobel, redstone, wykopany cały dirt, kobel, glowstone, weźmy sobie. I tutaj mamy trzydzieści cztery razem obsydianów, więc to jest bardzo dużo żelaza. Nie za dużo. Złota szesnaście, bo tu już jedna ruda i tam jest jeszcze piętnaście. W jednej skrzynce. O, w tej skrzynce jest piętnaście, mamy. Tak, więc jest... Nie jest aż tego tak dużo, bo T N T zniszczyło dużo miejsca. I tak tutaj oto można się przejść po całym tym. Naprawdę już nie mogę się doczekać, kiedy będę kopał kopułę. Będzie to czasochłonne, ale naprawdę jest z tego bardzo duża satysfakcja, kiedy wykopiemy coś takiego i możemy na swoim save'ie mieć taką epicką budowlę i się z niej cieszyć i w-, egzystować w niej. Naprawdę bardzo fajnie.
Nie mogę się doczekać, kiedy będę to robił. Już chętnie bym to zrobił dzisiaj, jutro, za teraz. Ale jeszcze tego nie zrobię, bo mamy pomysły na następne sezony. I w tym odcinku nakreślę wam mój, jakby moje spojrzenie na tę, na tą serię i na wszystkie odcinki. Seria będzie trwać piętnaście odcinków, czyli już niedługo zbliżamy się do końca tej, tego, se, nie seria, tylko sezon. Sezon będzie trwał piętnaście odcinków. Już powoli zbliżamy się do końca tego sezonu, bo to, jeśli się nie mylę, jest dwunasty odcinek, więc jeszcze trzy budowle. Tak, raczej trzy budowle, jeśli się nie mylę. I tak, na dzisiejszy projekt to wszystko. W następnym odcinku myślę, że już będzie ten oto tam, ten zamek w biomie śniegowym. Następny projekt będzie jakiś projekt w Netherze. Mam na niego projekt, ale nie będę zdradzał. Tak, Nether, w końcu trzeba coś zrobić, bo nic nie zrobiliśmy w tym Netherze. A na ostatni odcinek wymyślę coś fajnego, myślę. I też to będzie jakiś fajny projekt. Raczej będzie to fajny projekt. Fajny będzie, ale nie wiem, czy to będzie... Nie wiem, nie wiem, jeszcze wymyślę. Zejdźmy sobie jeszcze na dół, może coś się zespełniło i skończymy ten odcinek. Więc fajnie, fajnie mi się tą serię nagrywa i ciągle chcę budować i nagrywać dla was i nie będę pokazywał skina, albo pokażę taki clipper. Chłe, chłe. Na pewno znacie ten skin. Ja się z wami żegnam i myślę, że do-, docenicie to, co dla was zrobiłem i dla samego siebie, że wy-, wykopałem taką wielką, takie wielkie pomieszczenie, taki kwadrat, kloc jeden wielki. Niby miał mieć trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, ale ma trochę więcej niż trzydzieści dwa na trzydzieści dwa i szesnaście wysokości. Ale ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, jo!